Bardzo często uważamy, że jesteśmy dobrze przygotowani do emerytury, a nasz plan emerytalny zawiera wszystkie niezbędne elementy. Niestety w wielu przypadkach zapominamy o kilku ważnych czynnikach, których pominięcie może pociągnąć za sobą nieprzyjemne konsekwencje i zrujnować nasze finanse na emeryturze. Więc chciałbym więc zwrócić uwagę na te elementy i podkreślić ich znaczenie. Tak najprościej ujmując, głównym celem planowania emerytalnego jest efektywne zarządzanie naszymi aktywami i dochodami, a następnie przekazanie jak największej ilości niewykorzystanych zasobów naszym bliskim. Innymi słowy, chcemy chronić i powiększać swój majątek przez okres emerytury, a następnie zabezpieczyć swoje dziedzictwo dla rodziny. I aby to osiągnąć, konieczne jest odpowiednie planowanie spadkowe i niezależnie od tego, jak w dużym, w dużym dysponujemy majątkiem, nie powinniśmy tego pominąć, a często to niestety robimy, gdyż błędnie zakładamy, że dotyczy to tylko bogatych ludzi. Chodzi tutaj głównie o przygotowanie odpowiednich dokumentów prawnych, takich jak testamenty, trusty, fundusze powiernicze i różnego rodzaju pełnomocnictwa, które zabezpieczają nasz majątek i chronią przyszłość naszych rodzin. Innym obszarem, często, którego często nie bierzemy pod uwagę, to nieplanowanie drugich małżeństw. Cóż, no, czy nam się to podoba, czy nie, wiele wdów i wdowców zawiera ponowne związki małżeńskie po śmierci współmałżonka. Jest to na pewno trudny temat, ale powinniśmy to rozważyć w swoim planowaniu, aby w przyszłości uniknąć ewentualnych problemów z dziedziczeniem dla, dziedziczeniem dla dzieci. I warto tu też wspomnieć o pewnych zmianach, które zostały wprowadzone przez nową ustawę emerytalną Secure Act w dwa tysiące dwudziestym roku, a mianowicie likwidacja tak zwanego Stretch I R A, które było bardzo korzystną opcją przy dziedziczeniu kont emerytalnych, gdyż umożliwiało rodzinie rozłożenie w czasie dystrybucji i wynikających z tych należności podatkowych. Po wprowadzeniu nowych przepisów beneficjenci kont I R A mają teraz obowiązek wybrania całej sumy z odziedziczonego konta w ciągu dziesięciu lat od, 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 od dziedziczenia. I więc jest to ogromna zmiana, o której powinniśmy pamiętać i uwzględnić w swoim planie emerytalnym. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, to fakt, że często nie rozumiemy, że różnego rodzaju konta emerytalne i inwestycyjne są różnie traktowane przy dziedziczeniu pod względem podatkowym. I ma to ogromne znaczenie, gdyż niektóre aktywa podlegają pełnemu opodatkowaniu przy odziedziczeniu, niektóre są dziedziczone całkowicie wolne od podatku, a jeszcze inne podlegają tylko częściowemu opodatkowaniu.
Więc ważne jest to, że aby dzięki odpowiednim narzędziom i planowaniu obniżyć te podatki lub całkowicie je wyeliminować. Jeżeli macie Państwo dodatkowe pytania i chcielibyście upewnić się, że Wasz plan emerytalny uwzględnia wszystkie te ważne elementy, zapraszamy do Financial Wealth Alliance. I aby umówić się na bezpłatną konsultację, proszę zadzwonić do naszego biura na osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery. Zapraszamy również na, na naszą stronę na Facebook pod tytułem Zaplanuj Finanse oraz nasz kanał na YouTube o tej samej nazwie, czyli Zaplanuj Finanse, gdzie na bieżąco informujemy o najnowszych doniesieniach ze świata finansów i planowania emerytalnego.